Witam Państwa w kolejnym odcinku na kanale U F O Historie. Jak może zauważyliście, dobierając do programu sprawy sprzed lat, które często pojawiają się we wtorek, kieruję się pewnym kluczem. Otóż jako historyk mam taką, nie wiem, fazę, że lubię okrągłe rocznice. I w dzisiejszym programie opowieść o zdarzeniu, które miało miejsce piętnaście lat temu, acz bardzo utkwiło mi w pamięci i rozmowę ze świadkiem pamiętam do dziś. Tamto zdarzenie jest ciekawe z kilku względów. Po pierwsze, było to jedno z spotkań z tak zwanymi latającymi humanoidami w Polsce. Takich zdarzeń było dość sporo w ostatnich latach. Po drugie, wpisywało się w zupełnie nową kategorię zdarzeń, o jakich dopiero donosi się w internecie i które zyskują powoli taką popkulturową sławę. Chodzi o tak zwane glimmermenów, czyli najprościej mówiąc istoty stosujące jakiś rodzaj maskowania, podobny do tego, jaki oglądaliśmy na filmie Predator. To znaczy z jednej strony są zamaskowane, ale z drugiej strony i tak widoczne, co jest oczywistym paradoksem. I coś takiego właśnie podczas weekendowej przechadzki zaobserwowała w Bornem Sulinowie pewna starsza mieszkanka Szczecinka. Zdarzenie to ma bardziej anomalny niż ufologiczny charakter, pod tym względem, że nie obserwowano tam żadnych obiektów latających w konwencjonalnym znaczeniu, to znaczy obiektem latającym o niezidentyfikowanym charakterze była tam sylwetka ludzka, dość potężna, wyglądająca na zamaskowaną, która przeleciała tuż nad kobietą. Od razu dodam, że nie był to balon ani coś, co można by zidentyfikować na pierwszy rzut oka. Kobieta od razu zwróciła uwagę na dziwaczny rodzaj maskowania, a także nietypową pozę, w jakiej się ta postać znajdowała. Więcej o tym w dzisiejszym odcinku. Na początek jednak tradycyjna przypominajka. Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, o nowym numerze Nieznanego Świata. Zapraszam też do księgarni Nieznanego Świata pod adresem w w w kropka nieznany kropka p l. Z kolei na wasze relacje i komentarze czekam pod adresem e-mail ufohistorie małpa gmail kropka com. Zdarzenie z Bornego Sulinowa wpisuje się w taki szerszy kontekst spotkań z latającymi humanoidami w naszym kraju, przy czym trzeba zaznaczyć, że większość tych zdarzeń to były takie przypadki o mocnym akcencie paranormalnym, mniejszym akcencie ufologicznym, poza kilkoma wyjątkami, na przykład zdarzeniem z Lelowa z dwa tysiące czwartego roku, czy Iłży z roku dwa tysiące dwunastego, gdzie pewna kobieta twierdziła, że widziała unoszącą się nad ziemią postać przypominającą szaraka. No ale kim są latający humanoidzi? Mówiąc najprościej, to jak sama nazwa wskazuje, humanoidalne istoty, istoty nieludzkie albo nieznanego pochodzenia, które posiadają zdolność do unoszenia się nad ziemią albo do lotu. W niektórych przypadkach poza humanoidalną budową ciała wykazują po prostu ludzkie cechy. W innych, przed chwilą cytowanych, czyli tej sprawie z Iłży i Lelowa, mamy do czynienia z różnymi zagadkowymi cechami wyglądu, ale też towarzyszącymi efektami na przykład. No ale Idąc dalej, kim ci humanoidzi mogą być? Czy to są ludzie? Teoria ufologiczna mówi, że to mogą być na przykład członkowie ekspedycji wysyłanych przez istoty nieludzkie, przez kosmitów do badania Ziemi. Istoty te, dajmy na to, to tacy pozaziemscy astronauci, eksploratorzy, którzy posiadają coś w rodzaju osobistego napędu, no i czasem, chcąc nie chcąc, stają się widoczni dla człowieka podczas tych swoich eskapad po naszej planecie. Innymi słowy, są to jakieś istoty obce, które urządzają sobie tutaj potajemne wycieczki, no i okazjonalnie są przez świadków obserwowani, przy czym okoliczności tego są bardzo, bardzo różne. Kolejna hipoteza wskazuje na to, że to są jakieś istoty o naturze bardziej paranormalnej, zbliżone bardziej do fantomów albo duchów. Trzecia możliwość mówi o tajnych testach z udziałem jetpacków albo podobnych systemów napędu, przy czym świadkowie obserwacji latających humanoidów w Polsce rzadko mówią na przykład o towarzyszących tym manifestacjom odgłosach. Jest jeszcze jedna hipoteza, której przyjrzymy się na koniec. Jak mówiłem, takich spotkań w Polsce i nie tylko było wiele i na pewno usłyszycie o nich jeszcze na U F O historiach. Jeżeli miałbym dodać ważne informacje jakieś z mojego punktu widzenia, to prawdopodobnie mamy tu do czynienia z więcej niż jednym zjawiskiem. Chodzi mi o to, że rzeczywiście są takie przypadki, które wyglądają na pojawienie się, nie wiem jak to nawet opisać, żeby nie brzmiało dla niektórych zbyt zabawnie, po prostu astronauty z innej planety z odrzutowym plecakiem, a są też sprawy, które są bardziej, bardziej tajemnicze. Oczywiście co robią tu ci eksploratorzy, to też nie wiemy, może są to po prostu turyści. Nie brak przecież ufologów, którzy sugerują, że właśnie zamiary turystyczne mogą wchodzić w grę, jeżeli idzie w ogóle o tłumaczenie sensu bliskich spotkań z istotami nieludzkimi, jak to się dzisiaj ładnie określa. No ale my tu tak śmichy, chichy, ale świadkom tych zdarzeń, szczególnie tych, no, gdzie istoty były obserwowane bezpośrednio tuż obok, rzadko było do śmiechu. Dodam też, że latający humanoidzi w tym wydaniu, na których się tu skupiam, nie mają żadnego kontekstu kryptozoologiczno-demonologicznego, żeby być dobrze zrozumianym, to określę to tak. Nie przypominają oni ani Mothmana, ani innych latających monstrów, mają bardziej taki ludzko-techniczny charakter, ale kim są, tego dokładnie nie wiemy. Do zdarzenia, które jest tematem dzisiejszego odcinka, doszło w marcu dwa tysiące ósmego roku, prawdopodobnie dwudziestego albo trzydziestego marca, kiedy rozmawiałem ze świadek, która była mamą mojego czytelnika. Nie była ona dokładnie pewna dnia. Była to jednak niedziela, więc w grę wchodziło ustalenie, który to mógł być dzień.
Incydent miał miejsce w ruinach poradzieckiej bazy wojskowej w Bornem Sulinowie, gdzie świadek, którą nazwałem panią Izydorą, wybrała się z mężem na taki wczesnowiosenny wypad za miasto. Małżeństwo mieszkało w Szczecinku, byli to emeryci. Pani Izydora miała wówczas siedemdziesiąt jeden lat i była w pełni władz umysłowych. Co do imienia takiego nietypowego, to dodam, że jest ono fikcyjne, ale świadek nosiła inne, również nietypowe imię naprawdę. Zatem w pewną marcową niedzielę dwa tysiące ósmego roku małżonkowie wybrali się na taką poobiednią przejażdżkę do Bornego Sulinowa. Odległość między centrum Szczecinka a centrum Bornego Sulinowa wynosi dwadzieścia dwa kilometry, a więc podróż z domu zajęła im pewnie kilkanaście minut. Na miejscu mogli rozkoszować się widokiem, no cóż, postindustrialnej, postmilitarnej scenerii, bowiem, jak mówiłem, wszystko rozegrało się w ruinach poradzieckiej bazy wojskowej. Kobieta, najprawdopodobniej ze względu na stan zdrowia, nie chciała zapuszczać się daleko od samochodu. Pozostała w sąsiedztwie auta i po krótkim spacerku po prostu w okolicy czekała na męża, którego, jak widać, zafascynowały opuszczone budynki, ale nie oddalił się on tak bardzo. Wkrótce potem pani Izydora ujrzała unoszącą się w powietrzu postać, a właściwie jej zarys. Wyglądało to jak taka zamglona sylwetka potężnego mężczyzny, która unosiła się kilka metrów nad ziemią. Od otoczenia odróżniał tą postać taki bardzo jasny, wyraźny kontur. Było to więc coś, tak jakby ktoś był zamaskowany, ale jednak widoczny. Takie maskowanie jak na, na filmie Predator, tylko jeszcze z jaśniejszą obwódką. Pani Izydora stała jak sparaliżowana, nie mogła wydusić z siebie słowa. Postać była bowiem bardzo blisko. Nagle znalazła się po prostu w powietrzu, w odległości, jak ona mówiła, zaledwie dwóch kroków od niej. No i kimkolwiek był ten zamaskowany człowiek, albo czymkolwiek był, nie poruszał się i miał bardzo charakterystyczną postawę. Otóż wydawało się jej, że ma rozłożone ręce, jak do lotu, tak to opisała pani Izydora. I po tym chwilowym uczuciu paraliżu, być może wywołanym strachem, zdołała się ona jednak wycofać i przemknąć do stojącego zaledwie kilka metrów dalej samochodu. Mąż nadal nie nadchodził i gdy pani Izydora stała w pobliżu tego samochodu swojego, ta postać, ten ogromny mężczyzna w powietrzu zamaskowany, zaczął się znowu do niej przybliżać. Natomiast zwyczajnie przemknął nad nią i zniknął gdzieś między drzewami. Emerytka naturalnie zaniepokoiła się, że ten latający intruz to coś może zagrażać jej mężowi. Zaczęła go więc wołać intensywnie, no a kiedy pan wrócił, poprosiła o szybki powrót do domu, ale co ciekawe nie poinformowała, co się stało. Prawdę o obserwacji latającego człowieka wyznała dopiero po jakichś trzech dniach, chociaż mocno obawiała się reakcji swojej rodziny.
Zainteresował się tym syn pani Izydory, który też był fascynatem zjawisk niezwykłych, no i w ten sposób zgłosił się wtedy do mnie. Miałem okazję porozmawiać z panią Izydorą jakieś pół roku po tamtych wydarzeniach i pragnę zaznaczyć, że ta rozmowa była bardzo interesująca. Po pierwsze, relacja była bardzo klarowna, pełna szczegółów, ale emocji również, chociaż trzeźwa równocześnie i wskazująca na bardzo anomalny charakter zdarzenia, które jakby nie mieściło się w światopoglądzie pani Izydory, natomiast nie uznawała ona tego za rodzaj cudu, manifestacji, nie wiem, religijnej czy czegoś w tym rodzaju. Reasumując, gdy małżonkowie na chwilę rozeszli się po lesie, w którym warto dodać często wcześniej gościli, do pani Izydory zbliżyła się unosząca się nad, nad ziemią postać. Miała jakieś dwa metry wzrostu, była bardzo masywna, wyglądała na mężczyznę, chociaż oczywiście nie było widać żadnych wskazujących na to elementów. Ta postać była utkana jakby z mgły, natomiast od otoczenia wyróżniał ją kontur. Humanoid miał rozłożone ręce, poruszał się też w miarę płynnie, bezdźwięcznie, zatem my na przykład nie możemy powiedzieć, że był to jakiś balon napędzany silniczkiem. Zdarzenie trwało dość krótko, postać zatrzymała się, a po tym jak kobieta od niej się oddaliła, po prostu przeleciała nad nią i skierowała się do lasu, znikając gdzieś między drzewami. Czymś, na co pani Izydora zwracała uwagę, było nagłe pogorszenie się samopoczucia, jakby nagłe osłabienie, ale w czasie rozmowy nie była w stanie określić, czy to się wiązało z paniką i strachem przed tą dziwną postacią, bo tak mogło być, po prostu ten paraliż pojawił się wskutek silnych emocji, nie pozwolił jej od razu wzywać męża, który, jak mówiłem, był przecież niedaleko. Natomiast ona zaznaczyła też bardzo wyraźnie, że kiedy ten humanoid zniknął, to to uczucie również odeszło. Wiecie, ona i tak była pod wpływem silnych emocji, natomiast te emocje wywołane spotkaniem różniły się od tego stanu, który towarzyszył spotkaniu z tą istotą. Jak wspomniałem, narracja pani Izydory była bardzo klarowna i podejście do sprawy, można powiedzieć, dość sceptyczne. Nie umiała ona sobie wytłumaczyć tego przeżycia i próba jakiejś racjonalizacji przychodziła jej z dużym trudem. No bo co to mogło być, tak? Dodam y, też, że potem, kiedy padała propozycja wyjazdu w tamto miejsce, to ona odmawiała, po prostu się bała tam, tam wracać. Zdarzenie z Bornego Sulinowa ma więc charakter anomalny, ale czy paranormalny, czy ufologiczny, tego nie wiemy. Pani Izydora przez cały czas trwania tego zdarzenia pozostawała świadoma. Świadoma, ale pod wpływem jakiegoś być może oddziaływania ze strony tego czegoś. Nie wiemy, jak wspomniałem, czy było to związane ze strachem, czy też oddziaływaniem tego intruza. No ale jeżeli to było rzeczywiście jakieś oddziaływanie tego humanoida, tej postaci, to jaki miało cel?
wystraszyć świadka albo go chwilowo, nie wiem, ogłuszyć, by nie zwracał uwagi na to, co się dzieje. Snuć sobie możemy tutaj rozmaite teorie i scenariusze. Natomiast należy zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Otóż pamiętacie tak zwaną teorię dystorsji, która mówi, że U F O przybiera taką postać, jaką wyczyta ze świadomości świadka. Manifestuje się zatem w taki sposób nieco zakamuflowany, być może aby nie objawiać swojej prawdziwej natury. Kiedy zwrócimy uwagę na fakt, że ten, ten humanoid z rozłożonymi rękami mógł przypominać nieco ukrzyżowanego Jezusa, to wydaje nam się, że teoria dystorsji może wchodzić w grę. Skłania nas to również do zadania pytania, czy w Bornem Sulinowie wydarzyło się to, co się wydarzyło, czyli to, co zapamiętała ta kobieta, czy też było to zdarzenie anomalne, które ona odebrała w oparciu o swoje schematy myślowe. Wszak mogłoby się jej to kojarzyć z ikonografią religijną, przynajmniej formalnie ona nie miała takich odczuć. Natomiast to coś, widząc ją, postanowiło właśnie w podobny sposób się zamanifestować. W podobny, zbliżony, ale nie, nie identycznym. Coś w tym jest. Jest tutaj jakaś mała wskazówka, moim zdaniem. Rozmawiając z panią Izydorą, miałem wrażenie, że pomimo wszystko to zdarzenie sprawia jej pewien dyskomfort, taki poznawczy. No bo jak przyznać, że się widziało coś, co nawet trudno opisać. Zastanawiająca była jeszcze jedna rzecz. No bo dlaczego ta postać, pomimo pozornego kamuflażu, pozostawała widoczna? Ukuliśmy nawet z kolegami taki zwrot, tak zakamuflowany, że aż widoczny. On nam towarzyszył podczas zajmowania się przypadkami trójkątnych obiektów latających. One również z jednej strony posiadały coś, co świadkowie opisywali jako maskowanie, często porównywane do na przykład zmąconej wody. Natomiast te obiekty pomimo wszystko pozostawały widoczne. Wniosek się nasuwał taki, że jeśli to było maskowanie, to raczej kiepskie i raczej zwracało uwagę obserwatorów, aniżeli odwrotnie. Było więc to coś absolutnie nieprzydatnego i raczej chodziło o to, żeby tą uwagę przykuć. Zatem z drugiej strony może to wcale nie było maskowanie, tylko coś innego, na przykład efekt uboczny działania jakiegoś systemu napędu. No i to samo się pojawia w przypadku humanoida z Bornego Sulinowa. Był tak zakamuflowany, że aż doskonale widoczny. No i pytanko, czy to służyło temu, że, że miało go nie być widać, czy temu, żeby nie dało się go rozpoznać, żeby wywołać w świadku jakąś, jakąś reakcję. Jest to bardzo interesujący aspekt, no bo zwróćcie uwagę na taki scenariusz. Pojawia się na Ziemi przedstawiciel obcej inteligencji, której możliwości są nieskończone. No albo przynajmniej takie, bardzo zaawansowane z naszego punktu widzenia. Nie musi to być istota żywa, może to być robot humanoidalny nawet. No i nagle on napotyka człowieka i zamiast się wyłączyć i stać się niewidocznym, to on jest widoczny, pokazuje się świadkowi, ale w taki dziwny sposób. No to coś tutaj, drodzy Państwo, nie gra. Niektórzy wskażą, że może chodzić właśnie o jakiś eksperyment, może, może tam coś przeprowadzano. Dziwna, dziwna sprawa. Dlatego też to Borne Sulinowo pozostaje jednym z najciekawszych przypadków, jakie analizowałem, chociaż był to, było to zdarzenie bardzo krótkie. Jest też bardzo takie oryginalne na tle tych innych wydarzeń z udziałem latających humanoidów. Z pewnością o naturze tego fenomenu będzie jeszcze nam dane powiedzieć przy okazji omawiania innych przypadków, które w pewnym okresie były w naszym kraju bardzo częste. Dodam jednak, że no nie tylko Polska jest miejscem spotkań z latającymi humanoidami. Podobne zdarzenia odnotowywano na przykład w innych krajach bloku wschodniego. Całkiem niedawno, znaczy kilka lat temu, mieliśmy bardzo interesujące zdarzenie z Białorusi, gdzie w pobliżu osiedla widziano właśnie taką postać, która wyglądała na człowieka w kombinezonie, który poruszał się nad ziemią. Natomiast analiza tych zdarzeń nie przynosi nam żadnych konkretnych wniosków. Ostatnio moją uwagę zwrócił jednak fenomen tak zwanych glimmermenów. Są to postaci o bardzo podobnej charakterystyce do tej z Bornego Sulinowa. Istoty te mają rzekomo używać jakiegoś kamuflażu, podobnego do tego, jaki wykorzystywał nie tylko wspomniany Predator, ale też istota, która swego czasu była obserwowana na ranczu Skinwalkera. Jest chyba najsłynniejszym glimmermanem w tych relacjach, historiach paranormalnych. Jak to często bywa w poruszanych przeze mnie tematach, pytania przeważają nad odpowiedziami. Tak samo jest z kwestią istoty z Bornego Sulinowa. Jeśli się jednak zagłębimy w ten fenomen, okaże się, że latające humanoidy to nie jest nic nowego. Już w literaturze staropolskiej spotkać można wiele interesujących relacji o tego rodzaju zjawiskach. Natomiast wtedy istoty obdarzone zdolnością latania naturalnie uznawano za sługi piekła albo anioły. I w tym tonie podobne zdarzenie przekazuje nam Jakub Kazimierz Haur. To był autor popularnych poradników i książek o ekonomice ziemiańskiej. On opisuje przypadek człowieka, który na Rusi zetknął się z takim osobliwym zjawiskiem. Zacytuję wam fragment. Jeden pan, zacny i bogobojny, temi czasy, mieszkając w tamtych krajach, wstał rano i chodząc po ogrodzie paciorki odprawiał, a liści widział chłopa lecącego na powietrzu, który leciał bez skrzydeł, bo go źli duchowie nieśli. Latający humanoid, jak się patrzy. Czy to dowód na to, a przynajmniej wskazówka, że już wieki wcześniej ludzie spotykali się z tym samym zjawiskiem, o którym mówiła mieszkanka Szczecinka? Czy był to pozaziemski zwiadowca? A może emisariusz ultraziemian, to jest istot, które żyją gdzieś w ukryciu na, na naszej planecie i okazjonalnie po prostu wychodzą na spacery, napotykając na ludzi. A może to zjawisko o charakterze parapsychicznym?
Postaramy się odpowiedzieć na niektóre z tych pytań w kolejnych odcinkach. Zobaczcie jednak, że w tym przypadku bardzo znamienne jest to, o czym mówią niektórzy ufolodzy, że świadkowie obserwacji U F O i różnych dziwnych istot często tak jakby znajdują się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwej porze. Wtedy napotykają jakąś siłę, która tam wówczas przebywa, no i ona postanawia ich odepchnąć, stosując kamuflaż albo delikatny wpływ na świadka, którego próbuje przestraszyć. I w przypadku z Bornego Sulinowa jest to aż nazbyt widoczne. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach U F O Historii.